Witam serdecznie na naszym kanale. Bardzo się cieszę, że znów jesteś z nami. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, koniecznie zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych materiałów i przydatnych wskazówek. Napisz w komentarzu subskrybuję, żebyśmy wiedzieli, że jesteś z nami. A wszystkim, którzy już nas wspierają, ogromne podziękowania za Waszą lojalność i zaangażowanie. Razem tworzymy świetną społeczność. No to zaczynajmy. Do dzieła. Zastanawiasz się, czy inni uważają Cię za osobę atrakcyjną? To zupełnie naturalne. Przecież kto nie chciałby być postrzegany jako pociągający? Problem w tym, że czasem trudno rozpoznać, czy ktoś faktycznie czuje do nas pociąg, co może prowadzić do niepewności, a nawet wątpliwości co do własnej atrakcyjności. Na szczęście psychologia zna pewne subtelne sygnały, które ludzie wysyłają, gdy są kimś zainteresowani i które trudno ukryć. Oglądając ten film do końca, dowiesz się, jak rozpoznać 12 oznak ukrytego zauroczenia i zyskać pewność, czy ktoś czuje do ciebie coś więcej. Skup się na informacjach zawartych w materiale. Mogą dać ci przewagę w relacjach. Numer 1. Spoglądają na ciebie, gdy nie patrzysz. Jednym z najbardziej dyskretnych, a zarazem znaczących przejawów zainteresowania drugą osobą jest obserwowanie jej w chwili, gdy ta tego nie zauważa. Mówi się, że oczy zdradzają to, co czujemy i coś w tym zdecydowanie jest. Badanie opublikowane w 2006 roku w czasopiśmie Psychological Science wykazało, że ludzie częściej odczuwają pociąg do osób, które zobaczą przypadkiem, kiedy te akurat nie patrzą. Efekt ten był szczególnie wyraźny w relacjach między przedstawicielami przeciwnych płci. Taki przypadkowy kontakt wzrokowy, choćby i przelotny, może działać silniej niż otwarte gesty flirtu. Wzbudza ciekawość, wywołuje emocje i sprawia, że chcemy wiedzieć więcej o tej osobie. Warto jednak pamiętać, że atrakcyjność to sprawa indywidualna i subiektywna. To, co dla jednych jest pociągające, dla innych może pozostać obojętne. Mimo to, jeśli ktoś stale zerka w twoją stronę wtedy, gdy wydaje mu się, że tego nie widzisz, istnieje spora szansa, że nie jesteś mu obojętny. Takie zachowanie może być instynktowne i nieuświadomione. Właśnie dlatego jest tak autentyczne. Ludzie często nie potrafią ukryć swoich emocji, kiedy czują coś do drugiej osoby. I to właśnie oczy zdradzają ich jako pierwsze. Warto nauczyć się rozpoznawać te subtelne momenty, bo to one często mówią najwięcej. Numer 2. Niewinne poprawki wyglądu mogą zdradzać więcej niż myślisz. Zdarzyło ci się zauważyć, że ktoś w twoim towarzystwie nagle zaczyna poprawiać włosy, wygładzać ubranie albo poprawiać mankiety czy dekolt? Takie pozornie nieistotne gesty mogą mieć znacznie głębsze znaczenie niż się wydaje. Kiedy jesteśmy kimś zainteresowani, nasz umysł, często bez naszej pełnej świadomości, uruchamia mechanizmy, które mają na celu zaprezentowanie nas z jak najlepszej strony.
Chcemy wyglądać atrakcyjnie w oczach osoby, która przyciąga naszą uwagę, dlatego zaczynamy odruchowo dbać o każdy detal naszego wyglądu. Poprawiamy włosy, by wyglądały schludniej. Przesuwamy rękawy lub układamy ubranie, by lepiej podkreślić to, co w sobie lubimy najbardziej. Co ciekawe, te sygnały nie są zarezerwowane wyłącznie dla jednej płci. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni robią to w obecności osoby, która ich pociąga. To forma cichej autoprezentacji, która działa na poziomie instynktownym. Tego typu zachowania mogą być subtelne, czasem niemal niezauważalne, ale dla uważnego obserwatora stanowią jasny znak. Ktoś chce zwrócić na siebie uwagę i jednocześnie poczuć się pewniej w Twoim towarzystwie. Warto pamiętać, że mowa ciała potrafi zdradzić emocje szybciej niż słowa, a te drobne poprawki często są pierwszym nieśmiałym krokiem w stronę flirtu. Numer 3. Pochylanie się w Twoją stronę więcej niż zwykła ciekawość. Zbliżanie się do kogoś może mieć wiele znaczeń, ale jeśli dzieje się to częściej niż wymaga tego sytuacja, może to być sygnał głębszego zainteresowania. Gdy ktoś konsekwentnie pochyla się w Twoim kierunku, nawet gdy nie ma wyraźnej potrzeby, może to oznaczać, że pragnie być bliżej, dosłownie i emocjonalnie. Tego rodzaju zachowanie często nie wynika z logicznej decyzji, ale z naturalnego impulsu. Kiedy ktoś nas fascynuje, nasze ciało mimowolnie skraca dystans. Zastanów się przez chwilę. Jeśli nie odczuwasz do kogoś żadnego pociągu, czy masz ochotę być blisko niego, nawet fizycznie? Najprawdopodobniej nie. Właśnie dlatego powtarzające się pochylanie się w Twoją stronę, nawet przy neutralnym temacie rozmowy, może być odczytane jako sygnał zainteresowania. To subtelna forma okazywania sympatii, która często odbywa się zupełnie poza świadomością osoby, która ją wyraża. Takie gesty, choć niewielkie, mówią więcej niż słowa. Tworzą poczucie intymności, pokazują zaangażowanie i są jasną informacją. Chcę być bliżej ciebie. Dlatego, jeśli ktoś regularnie skraca dystans i kieruje swoje ciało w Twoją stronę, nie ignoruj tego. To może być jeden z pierwszych znaków, że jesteś dla tej osoby kimś więcej niż tylko rozmówcą. Numer 4. Wzrost temperatury ciała, fizyczna reakcja na emocje. Choć może się to wydawać nieco zaskakujące, nasz organizm często zdradza emocje wcześniej, niż jesteśmy w stanie je wyrazić słowami. Gdy odczuwamy zauroczenie, nasze ciało reaguje na poziomie biologicznym. Jednym z takich objawów jest podwyższenie temperatury ciała. Szczególnie widoczne jest to w okolicach dłoni oraz stóp, gdzie krążenie krwi ulega przyspieszeniu. W praktyce może to oznaczać, że ktoś nagle zaczyna się lekko pocić. Jego dłonie stają się wilgotne, a stopy nerwowo poruszają się na przykład poprzez rytmiczne stukanie butem o podłoże. Oczywiście należy mieć na uwadze, że pocenie się może wynikać z wielu różnych przyczyn: stresu, wysokiej temperatury otoczenia czy naturalnej fizjologii. Jednak jeśli taka reakcja pojawia się w Twoim towarzystwie i towarzyszy jej Inne sygnały, takie jak częste spoglądanie, skracanie dystansu czy poprawianie wyglądu, warto zwrócić na to uwagę. Ludzki organizm rzadko kłamie. Reakcje fizyczne pojawiają się instynktownie, zanim jeszcze zdążymy je kontrolować. Wzrost temperatury to jak cichy alarm, że obecność drugiej osoby budzi emocje. I choć sam w sobie nie daje jednoznacznej odpowiedzi, może być ważnym elementem w szerszym kontekście zachowań świadczących o zauroczeniu. Numer 5. Odruchowe naśladowanie, kiedy ciało mówi: jesteśmy podobni. Z naukowego punktu widzenia zjawisko to jest wyjątkowo fascynujące. Być może nieraz zauważyłeś, że osoba, z którą rozmawiasz, zaczyna nieświadomie powtarzać twoje gesty lub postawę ciała. Jeśli skrzyżujesz ramiona, ona robi to samo. Kiedy lekko przechylisz głowę, po chwili zauważasz u niej identyczny ruch. To subtelne odzwierciedlanie zachowań nosi nazwę efektu kameleona i jest dobrze udokumentowanym mechanizmem psychologicznym. Działa on w tle, bez udziału naszej świadomości i często pojawia się wtedy, gdy czujemy do kogoś sympatię lub podświadomą więź. Poprzez naśladowanie czyjegoś zachowania nasz mózg wysyła komunikat: jesteśmy do siebie podobni, co buduje nić porozumienia i wzmacnia relacje. To sposób, w jaki podświadomość próbuje stworzyć atmosferę bliskości i bezpieczeństwa. W sytuacjach społecznych, szczególnie tych nacechowanych emocjonalnie, takie mimiczne odbicia mogą być jednym z pierwszych sygnałów zauroczenia. Nie chodzi tu o celowe kopiowanie, lecz o instynktowne dostosowanie się do rytmu drugiej osoby, jakby ciała komunikowały się na poziomie niewerbalnym. Jeśli zauważysz, że ktoś regularnie odzwierciedla twoje gesty, postawę czy tempo mówienia, jest bardzo możliwe, że chce zbliżyć się do ciebie nie tylko fizycznie, ale też emocjonalnie. Numer 6. Zmiana tonu głosu, gdy mówisz inaczej niż zwykle. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój głos brzmi inaczej, gdy rozmawiasz z kimś, kto ci się podoba? Choć mogłoby się wydawać, że to tylko wrażenie, naukowcy potwierdzają, że rzeczywiście dostosowujemy sposób mówienia w obecności osób, które nas fascynują. To zjawisko wykracza poza próbę brzmienia atrakcyjnie. Często zupełnie nieświadomie dopasowujemy tonację, tempo mowy, a nawet sposób akcentowania do stylu rozmówcy. Jedna z teorii mówi, że robimy to instynktownie, by upodobnić się do drugiej osoby, a tym samym zwiększyć szansę na bycie przez nią zaakceptowanym. Inna interpretacja zakłada, że głos staje się narzędziem autoprezentacji. Staramy się brzmieć pewniej, dojrzalej lub bardziej charyzmatycznie, by zrobić jak najlepsze wrażenie. Gdy ktoś nas pociąga, chcemy zostać zapamiętani i zauważeni, dlatego nasz głos może automatycznie stawać się niższy, łagodniejszy lub pełen emocji. Czasem nawet nie zdajemy sobie sprawy, że nasza intonacja ulega zmianie.
Ciało przejmuje kontrolę nad tym, jak się komunikujemy, zanim nasz umysł zdąży to przetworzyć. Co ciekawe, ten mechanizm nie dotyczy tylko jednej płci. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni modyfikują swój sposób mówienia, próbując dostroić się do energii drugiej osoby. Niezależnie od tego, czy chodzi o delikatne spowolnienie mowy, subtelne obniżenie tonu czy powtarzanie intonacji, te mikrozmiany są często bardziej wymowne niż słowa. Głos staje się lustrem emocji, zdradza nasze nastawienie, zainteresowanie, a czasem wręcz zakochanie, nawet jeśli sami jeszcze nie jesteśmy tego do końca świadomi. Jeśli więc zauważysz, że ktoś w Twoim towarzystwie mówi inaczej niż z innymi, być może właśnie w ten sposób zdradza swoje uczucia. Numer 7. Zabawa włosami, ubraniami lub biżuterią. Mimowolne gesty zdradzające zainteresowanie. Jednym z bardziej powszechnych, choć często bagatelizowanych sygnałów zainteresowania drugą osobą jest nawykowe bawienie się włosami, poprawianie ubrania lub dotykanie biżuterii. Tego typu zachowania, choć najczęściej obserwowane u kobiet, wcale nie są zarezerwowane wyłącznie dla jednej płci. Kiedy ktoś odczuwa napięcie emocjonalne w czyjejś obecności, czy to z powodu zauroczenia, czy też chęci zrobienia dobrego wrażenia, ciało zaczyna instynktownie szukać ujścia dla nagromadzonej energii. W takich momentach dłonie niemal automatycznie sięgają do kosmyka włosów, zapinają i odpinają bransoletkę, przesuwają palcami po kołnierzyku czy rękawie. Wszystko to, by poczuć się pewniej i jednocześnie wyglądać bardziej atrakcyjnie. Z psychologicznego punktu widzenia takie gesty należą do tak zwanych autoestetycznych, czyli związanych z autoprezentacją i łagodzeniem wewnętrznego napięcia. Co ciekawe, większość osób wykonuje je zupełnie nieświadomie, nie zdając sobie sprawy, że w ten sposób mogą zdradzać swoje uczucia. Często są to szybkie, subtelne ruchy, które trudno wychwycić, jeśli nie zwraca się na nie uwagi. Jednak dla uważnego obserwatora mogą być bardzo wymowne. Jeśli więc zauważysz, że ktoś w Twoim towarzystwie uporczywie dotyka naszyjnika, owija włosy wokół palca lub co chwilę poprawia swoją garderobę, może to być cichy, ale jednoznaczny sygnał, że jesteś dla tej osoby kimś więcej niż tylko kolejnym rozmówcą. W takich gestach kryje się coś znacznie głębszego. Potrzeba bliskości, aprobaty i wzajemnego przyciągania, które nie zawsze da się wyrazić słowami. Numer 8. Zaczerwienione policzki i częstsze mruganie, mimowolne oznaki zauroczenia. Czasem najwięcej o naszych uczuciach mówi ciało, zupełnie bez naszej zgody czy świadomości. Jednym z najbardziej wymownych sygnałów przyciągania, które trudno ukryć, są przyspieszone mruganie i zaróżowione policzki. Badania opublikowane w prestiżowym czasopiśmie Cognition and Emotion wskazują, że te reakcje fizjologiczne są silnie związane z emocjonalnym pobudzeniem, zwłaszcza w sytuacjach, gdy jesteśmy zauroczeni lub silnie zaintrygowani drugą osobą.
Gdy czujemy do kogoś pociąg, nasz organizm zaczyna reagować automatycznie. Przyspiesza się krążenie krwi, twarz lekko się czerwieni, a powieki mrugają szybciej niż zwykle. Nie są to gesty, które można łatwo kontrolować, wręcz przeciwnie. Należą do najbardziej szczerych i trudnych do powstrzymania sygnałów niewerbalnych. Wzmożone mruganie może wynikać z napięcia emocjonalnego, ale także z chęci utrzymania kontaktu wzrokowego bez zdradzania prawdziwego zaangażowania, podczas gdy rumieńce pojawiają się jako efekt nagłego przypływu krwi do twarzy, szczególnie w okolicach policzków. Choć niektórzy mogą przypisywać te objawy nieśmiałości lub tremie, w odpowiednim kontekście stają się one czytelną oznaką rosnącej sympatii. Jeśli więc dostrzeżesz, że ktoś w twojej obecności nieustannie mruga oczami lub ma delikatnie zarumienioną twarz, mimo że nie jest gorąco ani nie ma ku temu innego oczywistego powodu, być może właśnie jesteś obiektem jego ukrytego zainteresowania. Nasze ciała potrafią zdradzić więcej, niż chcielibyśmy przyznać, a takie fizyczne reakcje bywają cennym kluczem do odczytania cudzych emocji bez potrzeby zadawania pytań. Numer 9. Rozszerzone źrenice. Niewypowiedziany znak zainteresowania. Poszerzenie źrenic to jeden z subtelnych, ale bardzo znaczących sygnałów, które mogą wskazywać na czyjeś zainteresowanie czy pociąg fizyczny. Chociaż trudno jest to zauważyć na pierwszy rzut oka, osoby uważnie obserwujące mogą dostrzec, kiedy źrenice rozmówcy stają się większe. Ten proces odbywa się mimowolnie, jest automatyczną reakcją organizmu, na którą nie mamy świadomego wpływu. Kiedy widzimy coś lub kogoś, kto nas przyciąga, nasz układ nerwowy aktywuje mechanizmy zwiększające ilość światła wpadającego do oczu, dzięki czemu źrenice się rozszerzają. To zjawisko jest biologiczną odpowiedzią, która ma swoje korzenie w ewolucji. Większe źrenice pozwalają lepiej widzieć obiekt zainteresowania, a jednocześnie wysyłają sygnał do drugiej osoby, że wzbudza ona naszą uwagę i fascynację. Jeśli podczas rozmowy zauważysz, że źrenice twojego rozmówcy nagle się powiększają, może to być bardzo wyraźny znak, że ta osoba jest tobą zainteresowana czy wręcz cię atrakcyjna. Taki efekt często pojawia się w chwilach, gdy czujemy silne emocje wobec kogoś, zarówno pozytywne, jak i związane z ekscytacją. Jest to reakcja znacznie trudniejsza do kontrolowania niż na przykład uśmiech czy gesty, ponieważ zachodzi na poziomie podświadomym. Dlatego właśnie badacze często wskazują poszerzenie źrenic jako jeden z najwierniejszych wskaźników fascynacji czy zauroczenia. Niemniej jednak istotne jest, aby pamiętać, że poszerzone źrenice mogą pojawić się nie tylko w odpowiedzi na atrakcyjność, ale także z innych powodów. Na przykład zmiany warunków oświetleniowych. W ciemniejszym pomieszczeniu źrenice naturalnie się rozszerzają, aby wpuścić więcej światła. Dodatkowo stosowanie niektórych leków lub używek, a także reakcje emocjonalne takie jak strach, zdenerwowanie lub silny stres również mogą wywołać podobne efekty.
W związku z tym samo poszerzenie źrenic nie powinno być traktowane jako jednoznaczny dowód na czyjeś zauroczenie. Znacznie bezpieczniej jest interpretować ten sygnał w kontekście innych wskazówek, takich jak sposób mówienia, mimika czy język ciała, które razem tworzą pełniejszy obraz czyjegoś zainteresowania. Z naukowego punktu widzenia mechanizm poszerzania źrenic jest związany z działaniem autonomicznego układu nerwowego, a konkretnie z reakcją współczulną, która aktywuje się w sytuacjach pobudzenia emocjonalnego. To, że źrenice rozszerzają się w reakcji na bodźce atrakcyjne, zostało potwierdzone w wielu badaniach psychologicznych i neurologicznych. Co ciekawe, zjawisko to występuje nie tylko u ludzi, ale także u niektórych zwierząt, które dzięki temu lepiej oceniają sytuację i wybierają potencjalnych partnerów. W praktyce, jeśli zależy nam na rozpoznaniu, czy ktoś jest nami faktycznie zainteresowany, powinniśmy obserwować źrenice jako jeden z elementów szerszej układanki sygnałów niewerbalnych. Kiedy połączymy ten subtelny znak z innymi gestami, jak częsty kontakt wzrokowy, uśmiech czy otwarcie ciała, łatwiej będzie nam zrozumieć prawdziwe intencje drugiej osoby. Często to właśnie te niewielkie detale świadczą o tym, że emocje są prawdziwe i nieukrywane. Podsumowując, choć poszerzenie źrenic jest znakiem trudnym do wychwycenia, pozostaje jednym z najbardziej autentycznych sygnałów przyciągania. Działa to na poziomie podświadomym i jest niemal niemożliwe do udawania. Zatem, gdy zauważysz ten znak u osoby, która cię interesuje, jest to poważny powód, by uznać, że jej uczucia wobec ciebie są pozytywne. Pamiętaj jednak, by nie traktować tego jako jedynej przesłanki i zawsze szukać potwierdzenia w innych zachowaniach, dzięki czemu unikniesz błędnych wniosków i lepiej odczytasz intencje drugiego człowieka. Numer 10. Nagłe zmiany nastroju. Emocjonalna huśtawka zakochania. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się to nieco przesadzone, niestabilność emocjonalna objawiająca się nagłymi zmianami nastroju w obecności konkretnej osoby może być jednym z najprawdziwszych sygnałów, że ktoś darzy nas głębszym uczuciem. Gdy pojawia się zauroczenie, mózg automatycznie zwiększa produkcję dopaminy, substancji odpowiedzialnej za uczucie ekscytacji, radości i intensywnej przyjemności. To właśnie dlatego osoba, która coś do nas czuje, może reagować w sposób bardziej impulsywny, dramatyczny lub niewspółmierny do sytuacji. Co ciekawe, te zmiany nastroju nie są świadomym wyborem. Pojawiają się naturalnie, często wbrew woli osoby, która ich doświadcza. Wyobraź sobie scenariusz, w którym ktoś, kto do tej pory wydawał się spokojny i opanowany, nagle zaczyna się zachowywać w sposób niespodziewanie żywy i zaangażowany. Tylko dlatego, że pojawiłeś się w jego polu widzenia. Uśmiech pojawia się bez wyraźnego powodu. Spojrzenie nabiera blasku, a ton głosu staje się cieplejszy.
Taka reakcja może być odruchem wywołanym jedynie Twoją obecnością. Z drugiej strony, jeśli ta sama osoba zobaczy Cię w towarzystwie kogoś innego lub poczuje się zignorowana, jej nastrój może gwałtownie opaść. Pojawi się rozdrażnienie, nagła cisza lub nawet oznaki zazdrości, mimo że nie zostanie to otwarcie okazane. Ten emocjonalny rollercoaster jest czymś, czego doświadczają zarówno kobiety, jak i mężczyźni, często nie zdając sobie z tego sprawy. To dlatego osoba, która nie umie ukryć swoich uczuć, może momentami wydawać się nieprzewidywalna, raz radosna i otwarta, a innym razem wycofana lub zaniepokojona. Wszystko to wynika z napięcia emocjonalnego, które pojawia się, gdy naprawdę nam na kimś zależy. Nasz organizm jest wówczas w stanie podwyższonej czujności. Reagujemy mocniej na każdy gest, słowo, spojrzenie. Warto też zwrócić uwagę na drobne zmiany w mowie ciała. Kiedy osoba zakochana nagle prostuje się, stara się wyglądać lepiej, ożywia się przy naszym wejściu, nawet jeśli jeszcze przed chwilą wydawała się zmęczona czy zniechęcona. To może być równie silny znak, co zmiana nastroju. Jeśli widzisz, że Twoja obecność działa na kogoś jak emocjonalny katalizator, wywołując szczere uśmiechy, nagłe milczenie, rozdrażnienie lub entuzjazm, to bardzo możliwe, że jesteś kimś więcej niż tylko znajomym w oczach tej osoby. Podsumowując, niestabilność emocjonalna nie zawsze musi być czymś negatywnym. Czasem jest to po prostu efekt działania silnych emocji, które trudno opanować. Jeśli zauważysz, że czyjeś zmienne nastroje zdają się być ściśle powiązane z Twoją obecnością, Twoimi słowami lub zachowaniem, może to być wyraźna wskazówka, że masz do czynienia z kimś, kto jest Tobą szczerze zainteresowany, nawet jeśli jeszcze tego nie wyraził wprost. Numer 11. Przypadkowy dotyk. Nieświadoma potrzeba zbliżenia. W codziennym życiu kontakt fizyczny między ludźmi może przybierać różne formy. Od przypadkowego muśnięcia ramienia w tłumie, przez subtelne zetknięcie dłoni podczas przekazywania przedmiotu, aż po lekkie szturchnięcie w trakcie wspólnego śmiechu. Choć na pierwszy rzut oka mogą się wydawać nic nieznaczącymi gestami, wiele z nich ma drugie dno, szczególnie wtedy, gdy są kierowane do osoby, która wzbudza nasze zainteresowanie. Psychologia społeczna wskazuje, że fizyczny kontakt, nawet ten niepozorny, często jest sposobem wyrażania pociągu i sympatii. Nie zawsze jest to działanie świadome, wręcz przeciwnie. Większość takich zachowań odbywa się poza kontrolą i wynika z naturalnej potrzeby bycia bliżej osoby, która nas pociąga. Kiedy ktoś odczuwa fascynację drugą osobą, jego ciało może samowolnie inicjować kontakt. To może być lekki dotyk ramienia, kiedy chce zwrócić naszą uwagę, przypadkowe zetknięcie kolan, gdy siedzicie obok siebie, czy nawet z pozoru nieznaczące otarcie się podczas mijania. Chociaż takie zachowania mogą być odbierane jako drobiazgi, w rzeczywistości są to jedne z najstarszych i najbardziej naturalnych form komunikacji niewerbalnej. Co więcej, ich siła polega właśnie na tym, że są subtelne i trudne do podrobienia. Prawdziwe, spontaniczne gesty często niosą więcej emocji niż najbardziej wyszukane słowa.
Jednak trzeba pamiętać, że nie każdy przypadek dotyku oznacza zainteresowanie. Niektórzy ludzie z natury są bardziej ekspresyjni, otwarci i zwyczajnie lubią kontakt fizyczny. Mogą dotykać ramienia podczas rozmowy czy zbliżać się bez złych intencji. W innych przypadkach kontakt wynika z nieświadomości własnych granic przestrzeni osobistej. Dlatego kluczowe jest, by interpretować takie zachowania w kontekście, zwracać uwagę na towarzyszące im sygnały, jak spojrzenia, ton głosu, mimika twarzy czy postawa ciała. Jeśli te elementy wskazują na zainteresowanie i sympatię, wówczas przypadkowe dotknięcia mogą stanowić jedno z najbardziej wiarygodnych potwierdzeń, że dana osoba odczuwa do ciebie fizyczny i emocjonalny pociąg. Dobrze również pamiętać, że dotyk działa w obie strony. Nie tylko przekazuje emocje, ale też je wywołuje. Badania pokazują, że fizyczny kontakt może nasilać uczucie bliskości, zaufania i bezpieczeństwa. Dlatego właśnie te z pozoru przypadkowe momenty mogą nie tylko zdradzać czyjeś ukryte uczucia, ale też przyczyniać się do budowania więzi. Jeśli więc zauważasz, że ktoś często cię dotyka, nawet niechcący, a przy tym jego zachowanie jest spójne z innymi oznakami sympatii, bardzo możliwe, że nie jest to przypadek, lecz wyraz rosnącego zainteresowania. Numer 12. Ukryte komplementy. Subtelny sposób wyrażania zainteresowania. W codziennych rozmowach często zdarza się, że ludzie kierują do nas pochwały, które na pierwszy rzut oka wydają się zwykłymi uprzejmościami lub przyjaznymi komentarzami. Jednak gdy ktoś regularnie zwraca uwagę na nasze cechy charakteru, zachowanie lub inne aspekty, które nie dotyczą bezpośrednio wyglądu zewnętrznego, może to być sygnał głębszego zainteresowania. Tak zwane ukryte komplementy, czyli takie, które nie odnoszą się do fizyczności, ale do osobowości, talentów czy sposobu bycia, często świadczą o tym, że osoba chce wyrazić sympatię, ale w sposób mniej oczywisty i bardziej dyskretny. Na przykład ktoś może powiedzieć: masz niesamowite poczucie humoru. Twoja energia jest bardzo inspirująca, albo zawsze potrafisz rozładować atmosferę. Choć te słowa na pierwszy rzut oka mogą wydawać się neutralne, to właśnie w takich komentarzach często kryje się prawdziwa fascynacja i chęć zbudowania bliższej relacji. Psychologia wyjaśnia, że ludzie często unikają otwartego wyrażania swoich uczuć ze względu na obawy przed odrzuceniem lub niezręcznością, dlatego wybierają bardziej subtelne formy komunikacji, które nie są tak bezpośrednie, ale potrafią skutecznie przekazać zainteresowanie. Dzięki ukrytym komplementom łatwiej jest też budować emocjonalną więź, ponieważ wskazują one, że druga osoba zauważa coś unikalnego i cennego w naszej osobowości, a nie jedynie w wyglądzie. To z kolei pomaga wzmacniać poczucie bliskości i zaufania, gdyż pokazuje, że ktoś chce nas poznać głębiej i docenia nas za to, kim naprawdę jesteśmy. Warto także zauważyć, że osoby, które są faktycznie zainteresowane, często pamiętają drobne szczegóły z rozmów, powracają do nich później lub odnoszą się do wspólnych doświadczeń, co jest kolejnym sygnałem ich zaangażowania. Jednakże trzeba mieć na uwadze, że nie każda pochwała musi oznaczać romantyczne zainteresowanie. Niektórzy ludzie z natury są bardzo uprzejmi i hojni w dawaniu komplementów, a także potrafią docenić cechy charakteru bez żadnych ukrytych intencji. Dlatego ważne jest, by oceniać cały kontekst, jak często i w jakich sytuacjach pojawiają się takie pochwały, czy towarzyszy im mowa ciała, kontakt wzrokowy czy inne sygnały zainteresowania. Dopiero w ten sposób można stwierdzić, czy mamy do czynienia z prawdziwym wyrazem sympatii, czy po prostu z uprzejmością. Podsumowując, ukryte komplementy to cenne wskazówki, które warto brać pod uwagę w analizie czyichś uczuć. Jeśli zauważysz, że ktoś często podkreśla Twoje pozytywne cechy osobowości lub zachowania i robi to z naturalnym ciepłem oraz szczerością, może to oznaczać, że ta osoba chce się z Tobą bardziej zbliżyć. Warto wtedy być uważnym i dać sobie szansę na rozwinięcie relacji, niekoniecznie od razu mówiąc o swoich uczuciach, ale po prostu pozwalając na stopniowe poznanie się i budowanie więzi opartej na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Bardzo dziękujemy, że zostaliście z nami aż do końca tego filmu. Jeśli podobało się Wam to wideo, zachęcamy do zostawienia oceny 5, a jeśli nie, 0. Wielkie podziękowania kierujemy do wszystkich, którzy już subskrybują nasz kanał, za Wasze nieustające wsparcie. Jeśli jeszcze nas nie znacie, serdecznie zapraszamy do dołączenia do naszej społeczności. Dbajcie o siebie, cieszcie się życiem, a ja życzę Wam samych dobrych chwil. Do zobaczenia w kolejnym materiale.